Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. W tym miejscu się od razu już rozstajemy. Ja wracam właśnie po mojego tatę i jedziemy robić ten remont.
Zrobię ci listę i ty musisz tą listę z tatą przejrzeć i ma być tak, jak tam jest napisane. Ja nie chcę słyszeć, że nie, bo tak nie przestawimy, bo to, bo tamto. Nie, proszę, zróbcie tak, jak chcę.
Werka dała zadanie, nie? Tu trzeba było dokupić, bo ona myślała, że dwie farby kupi i to będzie wszystko. No ale nie, tu trzeba wałki, owałki, silikon, jeszcze jedną farbę, bo tata stwierdził, że może zabraknąć. Tu takie wiaderka fajne.
No a jutro nie dokupimy w ogóle.
Jutro nie dokupimy, no. Najpierw łazienka i muszę zadzwonić do pani kierownik budowy. Dzień dobry, pani kierownik budowy.
Łazienka, żebyście mogli korzystać.
No nie wiem, tata stwierdził, że lepiej łazienka. Nie musisz się o nic martwić.
No ja wiem, że tutaj mieszkanko w dobrych rękach zostawiłam. Ja jestem najbardziej ciekawa właśnie tego ustawienia w tym pokoju.
Dobra, słuchajcie to, pojechałem po mamę do Poznani. Dzwoni do mnie o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt i mówi: ale ty jeszcze nie wyjechałeś? Oni mnie tu zamkną. Albo wyrzucą mnie na dwór, żebym czekała. Mamo, serio? <laughs> Coś tu zrobiła.
To nie ja! To nie ja! Ja nawet nie wiedziałam, bym w to weszła.
Dzień dobry na drugi dzień. Dopiero wstałem, siedziałem z mamą sobie do trzeciej. Najgorsze w tym Werki pomyśle jest to, że zobaczcie. Listwa tutaj jest. I ta listwa jest przycięta. Po to właśnie, żeby to ładnie przylegało tu do ściany. I jak Werka będzie chciała to ustawić tutaj, to albo by trzeba było to zrobić tak, że nie będzie przylegać do ściany i będzie taka szpara, albo wyciąć listwę, oderwać od ściany i tak dalej.
Jak tego, no, sypia, a co do sypialni, bo mieli, coś tam mieli łóżka, nie?
W tej sypialni.
Odwrócił.
No to w sypialni właśnie łóżko i tak to już, już, już są problemy. Mówię, zróbcie tak, jak chcę. A ja jestem ładnie z babcią, to zobaczcie, jaka rozpusta, naleśniczki. Max dzwoni.
Aha.
I
No.
bo ten kolor jest kurwa żółty. Tu jest to, co było, a tu jest to.
No. Szczerze na telefon... A, no widzę, trochę jest ciemniej, no to dobrze, nie?
Dobra, pa, pa. Pokój jest już pomalowany. I w sumie nie wygląda tak żółto, jak na początku myślałem, jest okej. Bo tak to jest, na tych próbnikach zawsze wygląda inaczej, na wiadrze inaczej, a na ścianie to już w ogóle inaczej. Jak teraz tak patrzysz, jak wejdziesz, to ojej. O, tu widać różnicę, patrz. Nie wiem, czy to tak będzie widać. Aha, <laughs> widzisz?
No, taki cieplejszy odcień.
Jadę z mamą na tikka masale, mama chce jechać.
O.
Czyli do naszej ulubionej.
A co, a jak tam jeszcze tej szafy nie ruszaliście?
No jeszcze nie, później na końcu.
Mhm. No papa.
Tutaj dawno tak nie wyglądało w sumie. Ostatnio tutaj malowane było właśnie jak się wprowadzaliśmy. Trudniej się to robi, jak jest już wszystko umeblowane, nie? Trochę. Wycieczka z mamą. Mama po wczorajszym filmie, gdzie próbowaliśmy te różne, w sumie ja tam za dużo nie próbowałem, ale wiecie o co chodzi, to powiedziała, że źle robię kadry, bo mama przez to wyglądała, jakby miała taką, taką szyję, a od góry tak nie wygląda, o. Mama chce iść na liposukcję, usunąć sobie tą drugą brodę. Tak.
Proszę, Maksiu, nie opowiadać wszystkim, co ja sobie tam chcę zrobić.
Mama chce wyglądać jak Laluna.
Nie, jak lalu.
I co, mamusia, dobre?
Pyszne było.
<laughs> To jest moja ogólnie ulubiona restauracja z kuchnią indyjską, zresztą moja i Werki. Taka ulubiona, ulubiona. Raz kiedyś rodziców tu zabraliśmy. No i mama dzisiaj tak mówi.
I teraz wracamy.
O! <laughs> I mama tak mówi, ale bym sobie może zjadła tikka masalę. A koniec końców nie wzięła tikka masali, tylko jakieś takie nowe danie.
To było z okrą. Tiki masala z okrą. To się jakoś tam...
To nie była tiki masala z okrą, tylko tiki w ogóle, jak ty mama mówisz.
Nie tiki masala, tylko masala z... Nie bez tiki, masala z okrą była.
Tiki. Kwiat peonii. Ja bardzo polecam, jak coś yy, mi smakuje, to nie trzeba mi płacić za polecenie. Czasami warto kogoś polecić, jeżeli naprawdę robi coś dobrego i się do tego przykłada. Mama pierwszy raz jest na myjni.
Ja nie byłam nigdy na takim czymś. Teraz tutaj baby Jagi nas zaraz tu zaduszą te mopy.
Naprawdę?
Jezu, ja nie chcę tu. A jak buczy coś.
Straszne?
Strasznie, jak w horrorze się czuję.
Ja na przykład z Werką zawsze lubiliśmy sobie tu przyjechać.
No ja nie lubię tego.
Kupowaliśmy sobie kawkę, mamo.
Jeszcze przy kawce, bo...
Kawko i zawsze...
A teraz jak się włączyły, ja... Ej! My w to mamy wjechać?
Nie, to samo w nas wiedzie.
Przewróci nas. Matko, Maksiu, wyjedź. O!
Nie spodziewałem się, że ja taki content z mamą sobie porobię teraz podczas tego wszystkiego.
Ej, ja w ogóle już, wiecie co, nie, to nie jest śmieszne, bo to jest okropne. Co teraz? Jakaś naparownica. O, jakby to nas przydusiło tu do góry, ja nie chcę tam w to wjeżdżać.
No ale to mama, to jest ten, do, to jest suszarka.
Ale to...
Taką jak masz suszarkę do włosów, to zobacz jak fajnie wysuszy ten. Wysuszy te tutaj wszystko.
Ale to może spaść na nas.
Nie spadnie, auto będzie suche, zobaczysz.
Maksiu, zabij okna! Głupi jesteś! To jest wariat normalny. Tutaj. Pojebane, bez...
Wichura, co? Wiesz co?
Mamusia, kocham cię!
Jesteś popierdolony, co? On sobie robi po prostu jaja ze mnie, już więcej na nic nie pojadę. Chcę do domu jechać, kurwa, jeszcze do roboty, do pracy idę, a ja jestem o dwudziestej pierwszej dwadzieścia jeszcze na jakiejś głupiej myjni horrorowej, horrorowej, czy jak tam powiedzieć, no.
Jak Lucia?
<laughs> Bawi się.
Bawi się.
<laughs> Zdrówko. Koniec zabawy, co Nelucha? Zdrówko. Nela, idziemy na dwór. Cały dzień nie wychodziłaś. No, no tak, cały dzień nie wychodziłaś, leniu patentowy, nie na brzuch.
Tata skończył, bardzo szybko mu to w ogóle poszło.
Szybko, siadaj.
No szybko, nie? No ej, tam, tu, tu, w jeden dzień. Dziękuję. Wercia jeszcze też ci ładnie podziękuję. I Werka tylko ma focha, bo nie przestawiliśmy jeszcze tej szafy, tak jak chciała. No ale jutro specjalnie dla niej tu przyjedziemy i to tam ustawimy i zobaczymy. Chociaż według mnie to trochę głupi pomysł, ale zobaczymy. Tutaj kolor mi się wydaje, że jest najlepszy, a tu taki sobie. Co marudko mała?
Hmm.
Zadowolona, że szafa jutro będzie przestawiona?
No taka zadowolona, jak zostanie przestawiona.
Mhm. Musiałaś się napłakać dzisiaj?
Tak, się nastresować. No ładny jest ten kolor.
Tak?
No, sufit też jest na taki sam?
No, no też, wszystko.
Ładny, co ty, ładniejszy niż tam, jest tak
No.
Ale wczoraj, bo nie, bo on wczoraj,
cieplusio.
Lampę musisz umyć, bo ta lampa jest tak.
wczoraj on wyglądał inaczej, Werka, jak był tak na świeżo, wiesz?
Tak, to ja to zaraz ogarnę. Ej, ale ja nie wiem, czy tu trzeba ten sufit.
Tak?
No ja nie wiem, czy trzeba.
No bo jest, widzisz, sufit jest bielszy.
No nie, tu jest sufit bialutki ładny. Tu zostaw.
Nie wiem, szczerze to ja tam różnicy niezbyt widzę. To...
No i dobrze, i zostaw to.
<laughs> Mniej roboty, nie?
Nie, no ja mi to nie przeszkadza.
Nie, nie chodzi, ale ładnie wygląda tu ten biały tutaj suficik za równiutki.
Mi to ogólnie nie przeszkadza, a tobie, Max?
Co?
Mi nie przeszkadza.
No wczoraj tak patrzyłem, że niby tak, ale jednak nie, nie?
No, to niech będzie trochę inaczej. Tu, tu jest o, tu masz, zobacz, tak ładnie, nie?
Bardzo ładnie. Ale mi się ten kolor podoba. A ty wczoraj tak gadałeś, że taki do dupy ten kolor.
No bo jak był na świeżo, to on wyglądał na żółty.
No.
I Ryśko mi też mówił, że jak go się, jak wyschnie, to będzie lepiej.
Bo, bo, bo mokry.
No, w końcu ściany czyste.
Łazienka.
W końcu czyste ściany. Ładnie. Ale chociaż... Chociaż nie wiem, czy ten kolor, co jest tam, by też ładniej tu nie wyglądał, ale tu jest taka specjalna farba, więc ona tutaj musi być.
Czy co?
Byłoby cieplej.
Kolor?
No, ale...
Patrz, i to nie jest na ciemniejszy trochę kolor na tych?
Jak? Ci kolorem tu?
No, ale to jest specjalna do łazienki, nie? Bo ona jest przeciw ten
Łazienka.
Nie, chodziło, że, że, że ta biała, czy tam...
wilgocią.
Nie, że tamta, żeby lepiej nie wyglądała, to nie?
Nie, że ta tu, nie?
No.
Żeby fajnie wyglądała, ale no to jest specjalna do łazienki, więc ona tu musi być. Wybeczałam i mam.
No,
I idealnie. Zobaczcie. Ideolo.
Wszystko ładnie się otwiera, no przecież... Ach, zarąbiście.
Chyba razem z tatusiem zwracamy honor, bo jednak, jednak chyba źle pomierzyliśmy.
Tak, no.
Na to wychodzi.
I, i, i jeszcze z babką, bo babka też bo mówiła, że nie wejdzie.
Weszłam, stanęłam, spojrzałam, mówię, da radę, zmieści się.
Werka, dobra miara.
No.
<laughs>
Nie, no chodziło, żeby się drzwi otwierały, nie?
No
Musiałam tyle dudlać.
No, wydudlała.
No, Wer, Werka ile wczoraj napłakała, żeby, żebyśmy chcieli to, no bo nie, no bo nie chcieliśmy, no bo wydawało nam się to bez sensu kompletnie, nie?
No bo nie chcieli mi tego sprawdzić nawet.
Mm, jednak. Mm.